Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem. Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Bardzo fajne, bardzo ciekawe, zacięte widowisko, ale niestety znów nam czegoś zabrakło i przegrywamy. Jak to skomentować?
No tak. Dobry mecz, ale nie na tyle dobry, żeby ten wynik nas zadowalał, bo nie wygraliśmy tego spotkania.
Czego zabrakło?
Widzieliśmy, że staramy się, każdy walczy i wszyscy w każdym biegu gdzieś tam dają z siebie stówę. No czego zabrakło? Rywal okazał się mocniejszy po prostu.
Starczy nam tyle?
Pół minuty? Jeszcze jakieś pytanko jedno. Jak ten tor po ulewie w ogóle?
No właśnie.
A jeśli chodzi o warunki torowe, to naprawdę były dobre, biorąc pod uwagę te opady. Nie zagroziły temu widowisku i tak naprawdę tor był w każdym na miejscu bezpieczny, a nawet okazało się, że później jest bardzo do walki, więc no, jeśli chodzi o tor, no to tutaj nie ma zbyt dużo co mówić. Czytaliśmy w zasadzie wszystko prawidłowo, ale w bezpośredniej konfrontacji gdzieś tam z rywalem jednak okazaliśmy się słabsi.
Czyli już czuć takie napięcie, bo nadal nie wiemy, czy się utrzymamy, czy awansujemy. To wszystko jest takie bardzo chwiejne.
No tak, tak. Jest i to... No i to niedobrze, bo gdybyśmy nawet tutaj wywieźli jeden punkt z tego meczu, to już jesteśmy w domu i bylibyśmy w zupełnie innych nastrojach, a tak cały czas jesteśmy pod presją.